W mordę.
Drogie dzieci tłumnie zgromadzone zapewne przed monitorem, przedstawiamy wam kuźwa odcinek, proszę państwa, specjalny z serii Normalnie Władca Pierścienic opowiadający o przeszłości waszego ulubionego superbohatera, Gandalfa Starego. Gandalf jeszcze zanim zgniły mu pośladki, spotkał się ze światowej sławy psychoterapeutą Elrondem. Zauważcie, że czytam, otwarte. Następny, yo, jestem Gandalf stary, piroman, ale nikomu nie mów. A, to ty, słyszałem o tobie, podobno ciężki z ciebie przypadek, tak gadają na mieście. Usiądź wygodnie i odpręż się. Postoję. Terapia na stojąco będzie bardziej bolesna, ale spodziewałem się tego po tobie, Gandalfie. A teraz cofnijmy się w twoją przeszłość. A nie mogłoby być w przyszłość. No dobrze, cofnijmy się w przyszłość. Zaraz, zaraz, jak można cofnąć się w przyszłość? Nie wiem, przepana, to pan tu jest kurna psychologiem, a. No więc ma pan jakieś wspomnienia do cholery jasnej czy nie? Nic se nie przypominam, ale lubię jeść chipsy. Nie wierzę, to chyba jakiś sen, przecież nie ma tak głupich ludzi. Masakra. Czekaj, mam jakieś wspomnienie. No więc. Ale to głupie wspomnienie jest. Jestem psychologiem, wiesz ile już głupich wspomnień się nasłuchałem? Ale to bardzo głupie wspomnienie jest. Wal śmiało, no więc jestem w takim zbiorniku z wodą, patrzę, a tu mi taka rurka do pępka jest przyczepiona. Ja pierdaszę, masz wspomnienia z życia płodowego. Boję się, że jestem klonem. To częsty przypadek, nie martw się, raz nasz prezydent też mi powiedział, że chyba jest klonem. I co, był nim? Tak, ale ty na pewno nie jesteś. No bo jakbyś był, to gdzie byłby twój oryginał? A nie myślisz, że jestem podobny do Pameli Anderson? To jest kuźwa chore. Muszę zastosować hipnozę, skoro nic sobie nie przypominasz. Zgoda, okej, odkąd po wielu próbach zdałem na dwójkę z hipnozy, zawsze czekałem na ten moment, kiedy znajdzie się jakiś kretyn. Uwaga, zamknij oczy i słuchaj mnie dobrze. Zaraz wprowadzę cię w stan hipnozy. Będę liczył od 10, albo nie, czekaj lepiej od 3, no to lecimy, 3, 2, raz. Już jesteś zahipnotyzowany? Tak panie, jestem posłuszny twej woli. O matko, to działa. Wreszcie cofnijmy się w przeszłość. Powiedz, co widzisz. K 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 przeładowanie K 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 lecą łuski, spada pusty magazynek. Przeładowanie K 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 dookoła sypie się tynk i szkło. Przeładowanie i jedziemy z następną serią z kałacha K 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 K. Cholerne ba a jak cholera. Kurde, czy to było twoje dzieciństwo? Nie, to był Wietnam. A więc walczyłeś w Wietnamie. Tak, poznałem tam Bilba Baniaka z Kaukazu oraz bandę amerykańskich krasnoludów, z których każdy był upośledzony w inny sposób. No to opowiedz mi o twoim dzieciństwie. Heil Hitler, jaja, jabol, oberdupenświren, Kartoffeln aufgebissen ich musieć wsraczen, ładna pogoden ganzen Tag, ja, Hände hoch Polskin ścierwen und Menden. A więc dzieciństwo miałeś naznaczone tyranią Hitlera. Nie, sam byłem hitlerowcem, w wieku 7 lat. Zamiast do podstawówki poszedłem do hitlerówki. To straszne. I co było dalej? Zostałeś piromanem? Nie, chociaż niekiedy miałem przebłyski geniuszu. Tkwiło to we mnie od zawsze, jednak bycie hitlerowcem mi się znudziło. A potem to się stało. Co się stało? W Hiroshimie poznałem swój ukryty talent. Miałem wtedy jakieś 13, może 14 lat. Powiedz, co to był za ukryty talent? To było tak, stanąłem po stronie aliantów, ale oni pokazali mi wała, bo powiedzieli, że nie potrzebują już żołnierzy, bo wojna się skończy, jak zrzucą atomówkę na Hiroshimę. No to ja się kurna wkurzyłem i poszedłem do tej Hiroshimy. Stanąłem na wzgórzu i patrzę, a tu samolot aliantów leci. No to ja tak stanąłem na tym wzgórzu i drę się do niego. Wydupcać mi stąd szmaty. Ja se kuźwa sam poradzę z tą Hiroshimą, jest moja i tylko moja kurde. Zrozumiano? No ale ten pilot coś jakby nie usłuchał, po części chyba dlatego, że samolot głośno działał, a po części pewnie dlatego, że był głupi, a może po prostu mnie nie zauważył. W każdym razie dostałem furii i skoczyło mi ciśnienie. No normalnie myślałem, że rozsadzi mi dupę, aż w końcu puściłem coś, co niektórzy może nazwaliby bąkiem, ale w jednej chwili Hiroshima była za moimi plecami, a zaraz potem już nie. Potem jeszcze z tego samolotu wyleciała atomówka, ale była zaledwie komarem przy moim bąku. Nie wiedziałem, że Hiroshima oberwała aż dwa razy, dziwne, że w ogóle coś z niej zostało. Właściwie to praktycznie nic z niej nie zostało, ale potem przyszła godzina i trochę odbudowała. Przy okazji nawdychała się tego radioaktywnego powietrza, jakie zostało po atomówce. Nadal nie rozumiem tego twojego daru. Był taki lekceważony przez wszystkich naukowiec, nazywał się Gollum. Odkrył nowy pierwiastek i nazwał go kotem. Występuje on pod postacią gazu i łączy się z tlenem w dwutlenek kota. Gaz ten jest śmiertelnie trujący i dzisiaj terroryści wykorzystują go jako tajny gaz bojowy. Ten gaz jest także we mnie i w połączeniu z jakąś inną substancją w moim odbycie tworzy związek gwałtownie wybuchowy. Gdy się wkurzam, jego ilość wzrasta i napiera coraz bardziej na moją dupę, czyli także wzrasta mi ciśnienie. To straszne.
Nie, to nie straszne, tylko fajne. Gdy poznałem swoje zdolności, zostałem piromanem. Ogień jest bardzo podniecający, jednak potem, gdy przechodząc przez inne japońskie miasto, o nazwie Nagasaki, znowu przez przypadek wypuściłem, to wtedy zacząłem mieć obawy, że stracę nad tym kontrolę i postanowiłem nie używać tego daru. Opowiedz, co stało się potem, gdy już skończyła się wojna. Wzrastało moje doświadczenie piromana. Awansowałem na 35 poziom doświadczenia i zostałem piroman czempionem i wtedy zwróciło na mnie uwagę elitarne zgromadzenie piromanów zwane również Gildią Piromanów. Założył je pradawny demoniczny świrus o imieniu Kręzifrog. Zgromadzeniu przewodził Saruman Biały, który zmienił potem ksywkę na bardziej oryginalną, a mianowicie Saruman Biała Dupa. Podobno dawno temu nazywał się jeszcze inaczej. Dał mi dwie pigułki, jedna czerwona, a druga niebieska. Chyba gdzieś to już słyszałem. Saruman zapytał, czy chcę wiedzieć, czym jest elitarne zgromadzenie piromanów. I jeśli tak, to żebym wziął czerwoną. Nie byłem zdecydowany, więc wziąłem obie. Okazało się, że niebieska powodowała paraliż i tymczasowe rozdwojenie jaźni, a czerwona padaczkę, ale była zarazem kluczem do wiedzy tajemnej. Co robiliście w tej gildii? To jest ściśle tajne. Rozkazuję ci, żebyś zapomniał o tym, że to tajne. Tak, panie, jestem posłuszny twej woli. No więc czyniliśmy świat bardziej wybuchowym i uszczęśliwialiśmy piromanów amatorów na całym świecie. Walczyliśmy też ze złem, bo to wtedy było trendy. Na przykład jedna z naszych tajnych misji polegała na doprowadzeniu do wybuchu reaktora jądrowego w Czarnobylu. Nie sądzę, aby to był dobry uczynek. A ja tak, Saruman powiedział, że sam zrobił w Czarnobylu ten reaktor i już mu się znudził, a wiadomo, że jak co komu niepotrzebne, to trzeba to rozdupcyć. Mniejsza o to, co potem ciekawego się stało. Dzięki elitarnemu stowarzyszeniu piromanów poczułem, że I have power, czy jakoś tak. Nauczyłem się rzucać Avada Kedavra oraz tak niezbędne zaklęcia jak wydłużanie języka niczym kameleony, dzięki czemu mogłem podrapać się językiem pod pachą bez użycia rąk, przydatne podczas walki. Potem była wojna w Wietnamie i użyłem tam swojego daru, żeby zdobyć respekt przy kolegach. Niestety większość z nich nie przeżyła. Do dzisiaj jest tam skażenie dwutlenkiem kota. A chcesz posłuchać o strzelającym miniganie? Nie, nie chcę. T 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 T. Lufa wciąż się obraca i spocony komandos wbiega pomiędzy czarnuchów i nas. Zamknij się, mówię, że nie chcę. T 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 T. No ja pierdzielę, po co ty tu w ogóle przylazłeś? Chciałem się dowiedzieć, dokąd powinienem się udać na swojej drodze życiowej. To udaj się do okna i skocz kuźwa. Jednego świra mniej. Teraz to i ja będę się musiał leczyć.